Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Anna Kędzierska.
I Maciek Cichocki.
<laughs> Jaki masz, Aniu, cel na dzisiejszy odcinek?
Pamiętać, że jest to odcinek numer 67.
Dobrze. Coś z merytoryki, jakieś cele sobie stawiasz, wyzwania?
Tak, zależy mi na tym, żeby zostawić naszych słuchaczy z taką myślą, że ustalenie celu swojego wystąpienia jest drugim ważnym krokiem, który warto wykonać wtedy, kiedy przygotowujemy się do prezentacji.
I tym się właśnie zajmiemy, gdyż albowiem cała sztuka, cały pic polega na tym, żeby nie mówić do siebie, tylko mówić do ludzi.
No i jest to poważny problem i wyzwanie, jeżeli nie chcemy używać tego słowa takiego na P, ponieważ im większe mamy doświadczenie, jak już tak sobie przy ja <laughs> zdiagnozowaliśmy, jacy to jesteśmy eksperci, jakie mamy za sobą fajne przeżycia i ile to mamy historii, z którymi się chcemy...
Na P. Zdejmę ci włosek, bo mnie tutaj rozpraszasz, że ci kudełek.
Proszę jedyny.
Już, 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 już.
A to nie...
Kontynuuj.
<laughs> Dobrze. Więc kudełek zdjęty. No i teraz im więcej mamy przekonanie, że mamy, to potem mamy takie wystąpienie na przykład półgodzinne i rozumiesz, i całą historię życia i wszystkie anegdoty i wszystkie super swoje strony, mocne, silne talenty chcemy pokazać. No i pomimo tego, że my tak do ludzi z sercem na talerzu, to oni wychodzą jacyś tacy nieusatysfakcjonowani, a to ktoś przysnął, a to ktoś Facebooka oglądał, a to ktoś wyszedł w trakcie i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Bo jest taka pokusa, takie ryzyko, żeby powiedzieć dużo i wszystko, bo przecież to jest ważne, a przede wszystkim, żeby powiedzieć wszystko, co wiem.
No dobra. To jest trudny moment dla mnie, dlatego że no muszę z ręką na sercu mym powiedzieć, że czasami jest mi ciężko ugryźć się w język i pojawiają mi się w trakcie wystąpienia, szkolenia, prezentacji takie lampki, że jeszcze to jest ważne, jeszcze to jest ważne, jeszcze to warto dodać, no bo ja wiem, że to naprawdę robi, no właśnie, czy to naprawdę robi różnicę, czy to buduje mój wizerunek i czy ja go w ten sposób pompuję.
No właśnie, bo to jest pytanie, po co ja to mówię?
Mhm.
I czy to, co mówię, przybliża mnie do osiągnięcia celu, czy też nie? No ale żeby wiedzieć, czy to mnie przybliża, czy nie, no to <laughs> na zdrówko.
<laughs> Przepraszam, to
<laughs> To ten włosek.
reakcja obronna organizmu na to, że zauważyłem, że robię coś chyba nie najlepiej.
No.
<laughs> Nie będziemy tego wycinali, drodzy słuchacze, ale jeżeli ktoś przygłuchł, to przepraszam.
<laughs> Nie no, to...
Młody ściszy trochę moje kichnięcie. Obiecaliśmy sobie i wam, że będziemy nagrywali na żywo, więc jedzie jak jedzie.
Tak.
Nie, no nie jedzie za bardzo tam, całkiem, <laughs> całkiem dobrze pachnie.
<laughs> Do meritum, do celu, do celu.
Zatem, żeby określić, czy to, co mówię, przybliża mnie do osiągnięcia celu, czy też nie, no to najpierw ten cel potrzebuję sobie nazwać, skrystalizować, określić. No i żeby to nie było takie bicie piany i mówienie, o cel, cel to ważne i żeby nie mówić dla siebie, tylko mówić dla ludzi, no to warto zadać sobie pytanie. Z jaką myślą chcę zostawić moich słuchaczy? Gdyby było tak, że mogę ich zaprogramować, że oni z jednym takim, Maciek, ty często mówisz, zabzyczeniem pozostają, że im tam coś do tej głowy włożymy i oni to ze sobą zabiorą i za jakiś czas wyciągną. To jakie to by było zdanie? Jedno zdanie.
Mhm.
Nie rozdział książki, tylko jedno zdanie. Z jaką jedną myślą ja chcę zostawić tych ludzi. Na przykład warto zadzwonić do niej, albo warto zaprosić ją na LinkedInie, albo warto pójść na to szkolenie.
Mhm.
Albo z jakim wrażeniem ich chcę zostawić. Czy to ma być takie rozbudzenie ciekawości, a może stan refleksyjny, bo w taki ich chcę wprowadzić, żeby oni potem sobie dalej z tym, o czym opowiadam, pracowali.
A to pozwól, że od razu do tego nawiążę, bo dla mnie to jest kolosalna różnica i to jest taki wniosek z pracy z ludźmi, jak wspieramy ich w przygotowywaniu ich wystąpień, że mam wrażenie, że często pierwsza myśl, zanim nie podrążymy tego tematu, to jest taka potrzeba zostawienia, nie wiem jak to nazwać, nie chodzi mi tutaj o przezywanie, takie słowo mi przyszło do głowy, ale ja mam wrażenie, że trochę przeceniamy swoje możliwości.
Mhm.
I co mam na myśli? No wychodzę przed ludzi, nadajmy na to, nie wiem, 18, 20, 30 minut i chcę zrobić tak, żeby oni po tych 18, 20, 30 minutach mieli odpowiedzi na wszystkie swoje pytania.
Mhm. Mhm.
Przez co za dużo wkładam, za dużo mówię i być może zbyt autorytarnie mówię, bo chcę im pokazać, że tak będzie lepiej. A dla mnie jest bardzo istotne to, że być może tym odczuciem, z którym chcę, o tym Aniu wspomniałaś, zostawić ludzi po moim wystąpieniu i na to pytanie warto sobie odpowiedzieć, nie jest to, żeby znali odpowiedzi na pytania, tylko jakby tak pomyśleć, jakby podeszli do mnie w kuluarach albo napisali maila po wystąpieniu, jakie pytanie chcę, żeby mi następne zadali.
Mhm.
Może naszą powinnością w wystąpieniach, powinnością nie najlepsze słowo, może tym celem w wystąpieniach byłoby rozbudzenie głodu. Ty mi opowiadałaś, że na początku roku, tego roku szkolnego, nauczyciele pokazywali, jedna z nauczycielek mówiła, że nie będzie kupowała, że dzieci mają nie kupować podręczników do jakiegoś przedmiotu, bo z jej doświadczenia wynika, że tylko 2 razy w roku zaglądają do podręcznika, a ta pani, i absolutne ukłony z mojej perspektywy dla niej, jak najbardziej, tak, nie znam pani Patrycji, ale chciałbym, żeby inni nauczyciele mieli takie podejście, że ona uważa, pani Patrycja, ona nieładnie o kimś mówi w trzeciej osobie, no ale nie mam wyjścia, że dzieci powinny się nauczyć szukać w internecie wiedzy, a nie klepać ją z podręczników.
Mhm. Tak. Pani Patrycjo, pozdrawiamy. <laughs> Mhm.
I może to jest świetna metafora do wystąpień. Może to, co rozrusza ludzi, to, co spowoduje, że oni naprawdę wprowadzą coś, o czym my mówimy, to jest to, żeby uruchomić u nich proces dociekliwości, pewnej ciekawości, a niekoniecznie mieć wyzwanie, że chcę ich zostawić właśnie z odpowiedzią na pytania.
Mhm.
I to zmienia potem narrację zupełnie. Jeżeli sobie podejmiemy decyzję, czy ja mam ich prowadzić do tego, żeby oni mieli pytania, czy ja chcę odpowiedzieć na pytania, chociaż wcale nie wiem, czy oni je zadają.
<laughs> No właśnie. Wiesz co, ja myślę, że są takie wystąpienia, gdzie znalezienie tej jednej odpowiedzi może być spokojnie celem.
Jak najbardziej, oczywiście.
Ale cała masa jest takich, gdzie my właśnie nie potrzebujemy się silić na dostarczenie tych konkretów, takich w punkt, no bo nawet nie wiemy, jakie pytania i wątpliwości drzemią w tych ludziach, którzy nas słuchają. Ale żeby zostawić ich z takim poczuciem zaprzyjaźnienia się z nami na przykład, zakumplowania, żeby oni wiedzieli, do kogo uderzyć wtedy, kiedy pojawi im się taka potrzeba, taki problem.
Mhm. Ale to też jest fajna rzecz i myślę, że warto ją wprost nazwać, bo możemy sobie zrobić taki szybki roboczy podział. Bardzo odpłynęliśmy od pierwszego pomysłu na ten odcinek, nie? Ale myślę, że cały czas jesteśmy w celu. Budzą mi się kolejne wątki, ale ostatni z nich i wracamy do meritum.
Mhm.
Może warto wprowadzić sobie taki podział na cel, nazwijmy to jawny i ukryty, bo moim celem tym takim jawnym, oczywistym jest, nie wiem, zainteresować kogoś produktem, usługą, nowym podejściem do sposobu pracy, rozliczania, cokolwiek, nie?
Mhm. Jakimś modelem, który się wymyśliło.
Ale przecież, no nazwijmy rzeczy po imieniu. Moim celem, tylko żeby on nie był jawny, żeby to nie był ten pierwotny cel, ale celem no, ukrytym to nie jest dobre słowo, dlatego się zawieszam, bo szukam.
Takim drugorzędnym.
Okej, niech będzie celem drugorzędnym, jest to, żeby budować swoją markę osobistą, jak wychodzę na wystąpienia.
Mhm. Mhm.
Więc to zaprzyjaźnienie się z odbiorcami, to pokazanie siebie jako kogoś, kto nie wkłada im prawd objawionych do głowy, tylko pokazuje im inną perspektywę i traktuje ich jak dorosłych ludzi, którzy sami mogą wybrać, no może to też jest ważne. I to jest kamyczek na stronę tego, że może bardziej pytania, a nie odpowiedzi. Nie wiem, teraz dywaguję i to już przestaję, bo samego mnie to uruchomiło.
Mhm. No wiesz co, no to ja już pobiegłam w stronę trójkąta satysfakcji, o którym w jednym z odcinków opowiadaliśmy.
Ty powinnaś tym bardziej, jak biegniesz, to w sumie kółeczka niż trójkąta.
No ty wiesz, czasami, jeżeli satysfakcja, to trójkąt zdecydowanie, <laughs> dlatego że tam można trzy rzeczy ugrać. Wiesz, w kółeczku to tylko jedna satysfakcja, a w trójkąciku są satysfakcje trzy, bo jest satysfakcja merytoryczna, czyli ta wiedza, którą ludziom dajemy, jest satysfakcja proceduralna, czyli jak my to robimy, no i satysfakcja psychologiczna, czyli właśnie to wrażenie, z którym my ich zostawiamy, te emocje, które im towarzyszą, ta relacyjność, która się pojawia i to, że oni pamiętają, że my jesteśmy takim kumplem z sąsiedztwa, który będzie im towarzyszył na przykład w realizacji ich celów zawodowych czy jakichś innych, które sobie w życiu stawiają.
Mhm.
Wszystko to, o czym opowiadamy, jeżeli chodzi o cel, no to jest taka zadanie sobie trudu i zadanie sobie pytań, wchodząc w buty naszych słuchaczy, żeby nie startować do wystąpienia i do przygotowania z tym wszystkim, na czym ja się znam i co uważam, że jest istotne w temacie, bo to może być istotne, ale niekoniecznie dla naszych odbiorców. A nawet jak jest istotne w temacie, to to, o co warto zadbać, to to, żeby się zastanowić i to za chwileczkę w tym kolejnym kroku i w następnym odcinku o tym będziemy sobie rozmawiać, czy to, co jest, jak to, o czym warto powiedzieć w danym temacie. Szukałam innego słowa dla temat, ale poległam.
Subject.
Tak, w topiku.
<laughs>
<laughs> To jak o tym mówić, jak się z tym zmierzyć, żeby no to właśnie tak zarezonowało z tymi ludźmi, do których my to mówimy.
Mhm.
Tyle tylko, że najpierw to my potrzebujemy zrobić sobie taką drabinkę i ustawić w hierarchii ważności wszystkie te rzeczy, które my możemy osiągnąć dzięki temu naszemu wystąpieniu. Z jakim wrażeniem, z jaką myślą, emocją, tak, chcę zostawić moich słuchaczy.
Mhm. Emocją, odczuciem.
No bo tutaj, myślę sobie, działa ta zasada im mniej, tym więcej. Jak się umówimy na minimum ze sobą i będziemy wokół tego minimum oscylować, to jesteśmy w stanie nadbudować wiele innych rzeczy, które w tej prezentacji się znajdą, bo są ważne z naszej perspektywy, a jednocześnie będzie to tak, że wszystkie one będą służyły temu nadrzędnemu celowi.
Mhm.
No bo cały problem polega na tym, i tutaj z premedytacją używam słowa problem, że ci ludzie, którzy nas słuchają, to oni nie zawsze przychodzą tacy hop siup, biorę wszystko i w ogóle chcę słuchać i jakież to jest fantastyczne i ja nie mam nic innego do roboty, tylko właśnie słuchać i spijać z dzióbka mojego prelegenta.
Mhm. Tak. Się zawiesiłem, bo wspomnienia do mnie wróciły.
Widać było taką, wiesz, migrację twoją wewnętrzną, po prostu oczy ci się odwróciły na drugą stronę i widziałam, że gdzieś tam przeszukujesz.
Wewnętrzną. Bo jak w tym pierwszym odcinku po przerwie wspominaliśmy, że weźmiemy na tapet ten nasz model prezentacja ukochany, to tam powiedzieliśmy krótko, że on się nad wodą, a mianowicie w Zegrzu nad zalewem urodził i też, Aniu, ty wspomniałaś, że musiałaś ze mną powalczyć w pewnej kwestii i tam tego nie rozwinęliśmy wtedy.
To jakież to wspomnienie? No tak, tak było.
Była batalia dotycząca właśnie tego wątku, do którego teraz mnie podprowadzasz swoją wypowiedzią, a mianowicie tego, że nie wszyscy przychodzą, żeby słuchać.
Patrz, chciałam tak delikatnie, a ty tak po prostu.
My jesteśmy zgranym duetem, wprost nazywamy pewne rzeczy.
Nie bardzo, tak.
Ale tak jest. I to chyba każdy, kto jest w relacji z drugim człowiekiem, już nie mówię, występuje publicznie, doświadczył tego, że czasami rozmawiamy z kimś, kto po prostu czeka na nasze słowa i już jest gotów wdrażać je w życie, a czasami chcemy namówić dziecko, żeby posprzątało pokój. No i jakby skala wyzwania rośnie.
To są najtrudniejsze wystąpienia publiczne, nie?
<laughs> Prawda? Ale to też jest świetne doświadczenie swoją drogą, a propos poprzedniego odcinka, gdzie my występujemy publicznie, no na przykład na forum bardzo wymagającej publiczności, która potrafi obrócić wszystko w drugą stronę, czyli nieletnich spokrewnionych.
KPI są takie wysoko postawione. Cokolwiek powiesz, zostanie użyte przeciwko tobie, tak.
<laughs> To jest najtrudniejsza grupa.
<laughs>
Nieletni spokrewnieni to jest wyzwanie. I tym czymś, o co się boksowaliśmy, było to, że mianownikiem wspólnym dobrych prezentacji, i do tego doszłaś ty, no i forsowałaś to u mnie, ja się trochę przed tym broniłem, zaraz powiem dlaczego, jest to, że dobre wystąpienie, dobra prezentacja, po pierwsze realizuje cel. Jak? No to są te pytania, z czym chcesz zostawić słuchacza? Jeden, nie 20 celów na 15 minut, tylko jeden cel. Ale do tego jest tak skonstruowana, i to jest już absolutnie cel ukryty, taki konstrukcyjny, a nie merytoryczny wystąpienia, żeby ułatwić... Chciałeś dżingla w tym momencie puścić, czy...
A nie, jak skończysz, ja chciałam tak ten ułatwić.
A, dobra, to ja ci przesunę. Będzie coś nowego, proszę Państwa.
Dziękuję. Ania będzie celowała.
Tak, żeby ułatwić naszym słuchaczom przejście pewnej podróży wewnętrznej w głowie, myślowej podróży, do której my ich zapraszamy, no właśnie naszą prelekcją. No pięknie pani to nacisnęła.
Prawda? Zobacz.
Uczymy się nowego, więc jeszcze będziemy trochę się z tego podśmiewywali. A teraz wracam do tej podróży. Myśmy o niej też już nagrali cały dedykowany dłuższy odcinek, więc oczywiście podlinkujemy, tam będzie więcej szczegółów. Ale można przyjąć, że w naszych głowach w momencie, kiedy rozpoczyna się proces decyzyjny, dzieją się pewne dość dobrze określone rzeczy.
Mhm. Okej, no dobra, to bo ja tak się chciałam wtrącić, tak budując właśnie ten wspólny mianownik, a ty jeszcze go nie nazwałeś, to ja nie wychodzę przed szereg.
Dobrze. <laughs> Przepraszam, ale Ania zabrała myszkę, więc może być dziwnie. No i co ja mam teraz powiedzieć? A, podróż w głowie, myślowa. Dlatego, że to, że my jesteśmy do czegoś przekonani, na tyle przekonani, żeby z tym wyjść przed ludzi i o tym odważnie mówić, to nie znaczy, i to jest znowu klątwa wiedzy, to nie znaczy, że oni są tak sami gotowi, żeby to wziąć w swoje życie. Może być tak, że oni do tej decyzji jeszcze nie dorośli. To jest nie znaczy, że są gorsi, tylko mają mniej doświadczeń życiowych niż ja. Może jeszcze się nie potknęli tyle razy, ile ja się na przykład potknąłem, więc mają ten współczynnik samozajebistości jeszcze trochę za wysoko i pewnych rzeczy jeszcze nie widzą. A może są zwyczajnie młodsi. No i różnice pokoleniowe pokazują, że na pewne rzeczy patrzą inaczej. To, co jest mianownikiem wspólnym dobrych prezentacji, tu Aniu brałaś wdech do tego, to dokończ, poproszę, co jest mianownikiem wspólnych dobrym wystąpień,
Zmiana.
czyli przeprowadzenie, zbudowanie takiej narracji, żeby ułatwić słuchaczom zmienienie tego zdania to nie dla mnie, na zdanie okej, może warto temu się przyjrzeć.
Mhm.
Z premedytacją mówię okej, może warto się temu przyjrzeć, choć ten taki finalny, okrzyknięty sukcesem etap zmiany to jest zaangażowanie, czyli moglibyśmy powiedzieć od nie chcę, poproszę razy dwa.
Mhm.
Ale powiedzmy sobie szczerze, no, taki proces trwa i on będzie efektywny, jeżeli ktoś będzie sam nim sterował, a nie ja mu będę wkładał do głowy tą decyzję, którą on ma podjąć. Więc mnie się wydaje, i będę tego bronił na bazie swoich doświadczeń, naszych doświadczeń, że tym celem, który sobie stawiam i warto go postawić, jest to, żeby zabrać ludzi z punktu mnie to nie interesuje, no może to i fajne, ale trudne, albo no, w pewnym wieku już się nie zmienię, albo w pewnym wieku już się nie mogę uczyć, albo o kiedyś to by się dało, albo jakbym mieszkał w większym mieście, to bym miał większe możliwości, do takiego stanu okej, nie jestem już młody, nie mieszkam w dużym mieście, ale może coś z tego mi się przyda.
Mhm. Mhm. Bo wiesz, Maciek, to co dla mnie było bardzo odkrywcze i dlaczego ja się do tej zmiany tak przyczepiłam, to było taka nasza rozmowa, gdzie doszliśmy do wniosku, że jak człowiek przychodzi na wystąpienie, to on nie wie, jako ten słuchacz, a jak wychodzi, to ma wiedzieć.
A, taka zmiana na poziomie wiedzy nawet. Mhm.
Przychodzi, jest nieprzekonany i nie chce, wychodzi, no tak jak mówisz, niekoniecznie musi chcieć, ale niech mu się ta lampka zapala, a może jednak czegoś nie rozumie, nie docenia, wychodzi na wystąpienie, posłucha, wychodzi i mówi, kurczę, a może to jest jednak warte uwagi.
Mhm. Mhm. To wiesz, co mi przyszło do głowy? Przeniosłem się na plażę i zacząłem się bawić wiaderkiem, siteczkiem i łopateczką.
Mhm. No.
Idealnym stanem by było, gdyby nasi słuchacze byli tymi wiaderkami, a to, co my im przekazujemy, było piaskiem.
Mhm.
Natomiast prezentacja, która jest narzędziem do przekazania wiedzy, była łopatką. No i gdybyśmy tak ten piasek nabrali łopatką i wsypywali do wiaderka. I to wiaderko by się napełniało.
Cudnie by było.
Tylko kłopot polega na tym, że wielu z nas, i to z pełną odpowiedzialnością powiem o sobie, ja przez pryzmat moich przekonań, uprzedzeń, stereotypów niestety trochę tak, schematycznego myślenia, na to wiaderko moje, które jest teoretycznie otwarte na wiedzę, nałożyłem sobie siteczko.
Doświadczeń. O, no.
I piasek przez to siteczko się wolniej sypie, albo wręcz nie sypie czasami, jak jest gruboziarnisty.
Ale też pięknie zobacz, że jak wpada tam kamyczek, czyli taki, wiesz, konkret merytoryczny, no to w ogóle już to siteczko nie przepuszcza.
No nie ma opcji. No chyba że tam jest taka dziurka, gdzie łopatkę się wsadza, żeby to skompletować, to wtedy można tam przepychać boczkiem.
No gdzie tam <laughs> przecież ja wiem, swoje widziałem, w życiu przeżyłem, to co mi tu będą wrzucać takie ciekawostki, nie?
To, nie?
No.
Czyli dobra prezentacja, dobre wystąpienie. Możemy zrobić oczywiście krok dalej, dobre szkolenie, tylko tam jest więcej czasu. Tam można doświadczeniami ludzi do tego zaprosić. Trudniej jest w wystąpieniu, gdzie my nie mamy jakim zgotować doświadczenia. My musimy, nic nie musimy, ale no właśnie, słowami, sposobem, pewnym fortelem w pozytywnym znaczeniu tego słowa, dać im wyobrazić sobie doświadczenie.
Mhm. Bo w tym wszystkim, o czym opowiadasz, to jest taki proces wewnętrzny, który się dzieje w człowieku. No bo on tak, dostaje pewne informacje, ma je wzbogacone, no nie wiem, o slajdy jakieś, o jakieś przykłady. I teraz w tej jego mózgownicy to się wszystko ma poukładać. No i jak to zrobić, żeby mu pomóc, żeby być takim jego, wiesz, pilotem, przewodnikiem w tym wcale niełatwym procesie, no bo jak ja idę gdzieś i słyszę, że na przykład coś robię źle i mam robić inaczej, no to no dokładnie, no.
No to mentalny gest Kozakiewicza i zaczniemy tańczyć, nie?
I wcale to nie jest tak przyjemnie.
Ktoś wysunie kły, ktoś się zamknie w sobie.
Mhm.
Ja nie wiem, czy... Znaczy, wiem, że nie jestem w 100% w stanie powiedzieć, co należy zrobić, żeby przez to ludzi przeprowadzić, ale też wiem, co ułatwia znalezienie tej konkretnej metody. Pierwsza rzecz to jest zrozumieć i zaakceptować, że oni mają sitka na wiaderkach. Bo ja też mam. To nie jest nic złego.
I to oni nie są tacy źli, że sobie te sitka pozakładali i mi tutaj wbrew, tylko tak mam.
Tak. Dokładnie. To im zrobiła szkoła, to im zrobił dom rodzinny, który przynosi nam wiele dobrego, ale też nas uczy pewnych naleciałości, które potem bardzo często pokutują.
Mhm.
To zrobiła nam pierwsza praca, druga praca, to sami sobie zrobiliśmy wielokrotnie. No, to jest życie, to jest system socjalizacji, to jest normalna rzecz. Więc to nie jest złe, ale to oznacza, że ja powinienem po pierwsze moją wiedzę poporcjować w taki sposób, żeby przecisnęła się przez te dziurki.
Żeby się nawet nie przycisnęła, żeby się tak się w miarę łagodnie przesypała, powiedziałam.
Dokładnie. Po drugie, nawet jeżeli ja nie mogę jej poporcjować, to przecież dobrze wiecie, że jak chcemy przyspieszyć przesypywanie się piasku przez siteczko, no to nim potrząsamy. Czyli mogę zbudować tą prezentację tak, moje wystąpienie, żeby ona troszkę potrząsnęła siteczkiem. Bo sam proces decyzyjny wygląda w ten sposób. Najczęściej ludzie na początku zaprzeczają. To jest naturalny mechanizm naszego mózgu. Więcej w tym odcinku o zmianie, żeby tutaj nie powtarzać. Zaprzeczanie polega na tym, że ja dobrze, inni tak, u mnie okej. Albo właśnie te wszystkie rzeczy, nie jestem za stary, za młody, za ładny, za brzydki. Tam podkładamy sobie tysiące usprawiedliwień.
Jutro.
Jesteśmy w tym mistrzami świata i okolic. Jutro, najpiękniejsze słowo świata, dokładnie. To jest zaprzeczanie. Każdy, kto chociaż raz wpadł na pomysł, że od jutra zacznie biegać, myślę, że zna ten mechanizm.
No albo czytać, albo zdrowo się odżywiać, cokolwiek robić inaczej niż do tej pory.
Tak, no przecież nie ma sensu od jutra, lepiej od poniedziałku, bo takie rzeczy się w poniedziałek zaczyna. I odsuwamy, czyli zaprzeczamy. W momencie, kiedy przestajemy móc zaprzeczać, bo na przykład logika albo siła argumentów, albo obrazowość argumentów, specjalnie wymieniam trzy obszary, żeby połączyć z tym odcinkiem ja w prezentacjach.
Mhm.
Znaczy od tego, jaki mam styl, w czym jestem mocny, to tam będę szukał tego punktu przełożenia w swoim wystąpieniu. Jeżeli ta logika albo obrazowy język spowoduje, że słuchacz nie może już zaprzeczać, no nie może odwrócić się od tego, no to prawdopodobnie wtedy wejdzie w opór.
Nie dlatego, że jest zły, tylko dlatego, że ma sitko. No i to sitko po prostu nie pozwala.
Mhm. Ono się tam przytyka.
Tak, dokładnie.
Mhm.
No się gromadzą te rzeczy. Więc moim zadaniem jest przygotować wystąpienie tak, żeby po pierwsze miało takie przykłady, żeby wyjęło z zaprzeczania. Bo to jest naturalne, że ludzie zaprzeczają. Potem dobrze, żebym był gotowy na to, że może się pojawić opór. Opór może być trudnymi pytaniami. Opór może być podważaniem tego mojego eksperctwa, albo wręcz wydaje się, że podważaniem mojego autorytetu.
Mhm.
Co ty w życiu sprzedałeś, że będziesz mnie uczył sprzedaży? Opór może być minami, które się zaczną malować na twarzy naszych odbiorców, które wyglądają tak, dokładnie.
Albo brakiem min, <laughs> jak ludzie wyglądają jak nieboszczyki.
Słuchajcie, i to jest okej. To znaczy, że w procesie zrobiliśmy krok do przodu i to krok w bardzo dobrym kierunku, kierunku do celu, a cel jest ważny.
Mhm.
Bo dopiero po oporze przychodzi trzeci etap zwany eksperymentowaniem, który właśnie jest tym stanem, który myślę, że warto sobie wyznaczyć jako punkt docelowy dobrego wystąpienia, czyli ten moment, kiedy ludzie zaczynają trząść sitkami.
Mhm.
Czyli okej, tak, to może nie jest proste.
Sami, sami, no.
To może będzie wymagało ode mnie pracy. Może nie wszystko kupuję z tego, co on, ona do mnie mówi, ale o ten kamyczek to mi się podoba, ten to bym sobie wziął. I to już jest bardzo, bardzo dużo. Podsumowując proces, mamy zaprzeczanie, opór, eksperymentowanie, zaangażowanie. Zaangażowanie z premedytacją zostawmy troszkę z boku. Myślę, że to jak dojdziemy do eksperymentowania, to jest bajka. Nawet wolę, znaczy według mnie lepiej dojść do eksperymentowania, bo ono pozostawia wolność wyboru drugiej stronie. Jak kto z was lubi, jak mu się mówi, jak ma żyć.
Mhm. <laughs>
W związku z czym pamiętajmy, żeby kupić uwagę, zbudować takie przykłady, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo, że ktoś wyjdzie z zaprzeczania. Jak? Trochę więcej szczegółów, jak dojdziemy do prezentu. Są na to pewne triki, techniki storytellingowe, na przykład podawanie w przystępny sposób pewnych szczegółów, które uwiarygadniają. Potem przygotujmy się na to, że ludzie będą mieli takie tąpnięcie, może się pojawić opór.
Mhm.
Okej, jak?
I wtedy warto się ucieszyć, a nie przestraszyć. A jeżeli tego oporu nie ma albo za wolno się do niego czaimy, to warto nawet samemu zadać takie trudne pytanie i na nie odpowiedzieć. Zanurkować w głowy słuchaczy.
Albo wręcz założyć, nie? Że może tak być, że w tym momencie czujecie, że...
Mhm.
Bo my jak się spotykamy z oporem, to mam wrażenie, że bardzo często próbujemy go tak jakby przysypać falą pozytywnych argumentów z drugiej strony. A moim zdaniem lepiej jest, tak, no tylko że to jest cały czas polukrowane coś niezbyt dobrego.
<laughs> Polukrować. Tak jest.
Że być może lepiej jest powiedzieć, że nie wiem, jak ja się pierwszy raz zetknąłem z tym modelem, to jak usłyszałem to, co teraz do was mówię, to pierwsza moja myśl w głowie była taka. Bo jak ludzie usłyszą w ustach osoby prowadzącej to, co mają w głowach, no to autentyczność rośnie.
Szacun się robi.
Więc czasami warto to wprost nazwać, wyartykułować. Także ten opór jest też bardzo wdzięczny do pracy, bo mamy tam konkretne argumenty.
Ale też to jest to, co Maciek mówi, że tak długo jak nie ma oporu, to my nie mamy żadnego sygnału, że idziemy w tym procesie decyzyjnym do tego naszego celu, który sobie zakładamy.
Tak. Mhm. Nie chcę mówić, że nie ma zmiany bez trudności i bez oporu, bo być może są, ale jednak takie zmiany, które dotykają naszego systemu przekonań ukształtowanych przez lata, mniejszy lub większy opór będą wzbudzały, no bo nie jest rzeczą łatwą zmienić swoje przekonania, które budowaliśmy, nie wiem, 20-letnim doświadczeniem.
No deklaratywnie bardzo, gorzej w działaniu.
Aha, no więc to są tego typu zabawy. Podsumujmy.
Cel wystąpienia to co innego niż powiedzieć wszystko to, co wiem w danym temacie.
Mhm.
Pomocne będzie zadanie sobie pytania, z jaką myślą, wrażeniem, emocją chcę zostawić moich słuchaczy.
To jest rzecz, powiedziałbym, na froncie merytorycznym, natomiast w takiej warstwie konstrukcyjnej warto pamiętać, że dobra prezentacja ułatwia ludziom przejście przez proces decyzyjny od zaprzeczania przez opór, to nie znaczy, że od razu będą nas rzucali krzesłami, ale jakiś opór może się pojawić, aż do eksperymentowania, czyli dopuszczenia do siebie tej nowej treści, którą przynosimy.
Mechanicznej. Jeżeli ten odcinek uważacie za wartościowy, to zachęcamy, żeby nas zasubskrybować, przesłać dalej, polecić, skomentować, dać nam znać w informacji prywatnej, głosowej albo tekstowej, co sobie myślicie i w jaki sposób wykorzystujecie te informacje. A już za tydzień porozmawiamy o tym, jak w kolejnym kroku modelu prezentacja zadbać o A, czyli o audytorium, bo ludzie w wystąpieniach są ważne i różne.
I różne. Znaczy ogólnie robota kogoś, kto mówi do ludzi, byłaby najlepszą, jest fajną robotą.
Gdyby ci ludzie nie przychodzili,
Właśnie, gdyby nie ci ludzie, nie? Bo to oni generują te trudności, ale z drugiej strony jakby oni nie przychodzili, to ciężko cel zrealizować.
to po co mówić? To wtedy jaki tytuł nosiłby nasz podcast dla tych, którzy mówią?
Podcast dla tych, którzy mówią do siebie.
A do siebie.
<laughs> To my pomyślimy nad alternatywną wersją, a w podcaście dla tych, którzy mówią do ludzi, słyszymy się w przyszłą środę.
To na emeryturze.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.